Drudzy szukają pletki, można powiedzieć niechaj żyje bal. Już dawno mamy stan do śpiewania karaoke. Gorąca atmosfera niczym plaże Saint-Tropez. Napój procentowy wypróbuje nam karaoke. O, o, e. I co? Co tu jest grane? Co tu jest grane?
I co?
Co tu jest grane?
Tak, tak.
Ciu, ciu. Co tu jest grane?
Ej! Wow!
Ciu, o, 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 o. Co tu jest grane? Co tu jest grane? Co tu jest grane, ziom? Nie ma czasu na time out, wędruję tu Long Island. W głośnikach leci baila, baila. I chyba ja to znam. Szampanie niczym salwa, my w imprezowych barwach, jakbyśmy już dosięgali gwiazd. Już dawno mamy stan do śpiewania karaoke. Gorąca atmosfera niczym plaże Saint-Tropez. Napój procentowy wypróbuje nam karaoke. O, o. I co? Co tu jest grane?
To co?
Co tu jest grane?
Słuchajcie, dacie radę głośniej?
Co tu jest grane?
Ale słuchajcie, ja was nie słyszę!
Co tu jest grane?
Ej! Wow!
Ciu, ciu, o, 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 o. Co tu jest grane? Co tu jest grane, ziom? Co tu jest grane? Dobra, okej, okej.
Co tu jest grane?
Na samym początku imprezy.